Fabek, najbardziej skąpa osoba na polskim YouTube. Wróćmy do czasów, kiedy Fabek miał tysiąc subskrypcji i jeszcze nie odbił mu Fame. Obecnie posiada on ponad trzydzieści tysięcy subskrypcji i zależy mu tylko na pieniądzach. Od początku zaczynał on od robienia reklam serwerów Minecraft, za które brał bardzo duże kwoty. Nie wspominając o sytuacji, kiedy pewien użytkownik zapłacił mu za taką reklamę niemałe pieniądze, a ten usunął ją już po paru dniach od jej wrzucenia. Potem Fabkowi nie wystarczyły pieniądze za robienie reklam serwerów Minecraft, więc sprzedawał widzom bajki o innych stronach, które były tylko po to, aby ich oszukać. W końcu ten zjeb wpadł na pomysł, że zrobi konkurs dla donatorów na kosę do C S G O. Nie wiemy nawet, czy ta kosa zostanie rozlosowana uczciwie, ale wiemy jedno, na pewno zarobi on na tym o wiele więcej, niż kosztuje ten nóż.